Jak zostać superbohaterem? Czy można mieć na imię tańcząca chmura lub wielka stopa? Kto w święto zmarłych zajada się ze smakiem cukrowymi czaszkami? Czy istnieje kraj, w którym do dziś można spotkać smoki? Wszystkich tych ciekawych, małych odkrywców w niedzielne południe zaprosiło Muzeum Narodowe na zajęcia palcem po mapie.
Tutaj jest Meksyk, a w tamtym miesiącu gdzie byliśmy? W Stanach Zjednoczonych, tak? Czyli jedziemy na południe, do sąsiadów.
My z Filipem tak nie byliśmy.
A kto wie, co jest stolicą Meksyku?
Meksyk. Meksyk.
Tak, stolicą Meksyku jest Meksyk.
Jedziemy do Meksyku. Zawsze staram się, żeby te zajęcia były pełne energii, żeby dzieci miały co robić, rozwiązywały różne zadania. Nie chciałabym stać i opowiadać i zmuszać dzieci tylko i wyłącznie do słuchania, ale też do pewnych aktywności.
I wy będziecie musieli w tej sali, albo w sali obok po mojej prawej stronie, albo w sali po mojej lewej stronie znaleźć obiekt, który jest powiązany z zagadką i za każdy dobrze odgadnięty obiekt dostaniecie stempelek, który będzie Was upoważniał do przewiezienia warzywa lub jakiegoś innego produktu czy owocu na statku do Europy.
Uczestnicy spotkania wspólnie odkrywali nowe lądy, słuchali opowieści o odkrywaniu Ameryki i rozwiązywali zagadki. Poznawali także najcenniejsze zabytki i dzieła sztuki. W taką podróż muzeum zaprasza wszystkich chętnych raz w miesiącu, w niedzielę.
Ja z ogromną radością widzę, że co miesiąc tych uczestników przybywa, że dzieci, które przychodzą tutaj, przychodzą znowu, to znaczy, że im się podoba. I wydaje mi się, że panuje tutaj miła atmosfera. Widzę, że już się zawiązują przyjaźnie też między dziećmi. No i też jestem pełna podziwu dla rodziców, którzy przychodzą tutaj, są w stanie się zmobilizować, wstać w niedzielę, nie spać długo, tylko właśnie przyjść z dziećmi, coś zrobić i też słychać w rozmowie z tymi dziećmi, że to są dzieci, z którymi rodzice rozmawiają, z którymi się zajmują i którzy chcą, żeby ich dzieci miały otwarte głowy i to słychać. Naprawdę, czasami sama jestem zaskoczona, jak ogromną wiedzę mają i czasami to ja się uczę od nich, a nie oni ode mnie.
A niedzielne zajęcia były podzielone na trzy części. W jednej z nich dzieci dowiedziały się, że święto zmarłych w Meksyku jest świętem szczególnie radosnym.
Całkiem niedawno obchodziliśmy Dzień Wszystkich Świętych, Zaduszki. Pomyślałam, że jest to wspaniały punkt styczny z Meksykiem, gdyż w Meksyku święta zmarłych są obchodzone w bardzo huczny sposób, a jednocześnie bardzo radosny, z wielką pompą. I chciałam przypomnieć, że w przeszłości, także i u nas śmierć, pogrzeb miał bardzo ważne znaczenie. I zarówno w Meksyku, jak i w Polsce wierzymy, że śmierć jest tylko etapem życia, że życie się nie kończy na śmierci. I chciałam właśnie dzieciom pokazać, że jest to ważny element zarówno naszej kultury, jak i kultury meksykańskiej. Więc jedno z zadań będzie właśnie związane z portretami trumiennymi, które tutaj widzimy. Oczywiście w nawiązaniu do tej radosnej tradycji obchodzenia Święta Zmarłych w Meksyku. Będzie jeszcze zadanie, które um, będzie takim wyzwaniem w stylu Indiany Jonesa. Dzieci będą musiały rozwiązać siedem różnych zagadek, które są związane z obiektami. Zawsze staram się skoncentrować uwagę dzieci na sztuce, zwłaszcza na sztuce użytkowej, ze względu na nasze zamknięte muzeum, żeby jednak miały kontakt z tą sztuką i żeby wiedziały, że inne kultury są bardzo różnorodne, ale jednocześnie też nastawione na sztukę, sztukę nieco odmienną od naszej, ale też niezwykle ciekawą. I y, dlatego jednym z zadań będzie kolekcjonowanie warzyw, które, produktów ogólnie, które przybyły do nas z Ameryki Południowej, z Ameryki Północnej, również z Meksyku. I za każdą dobrze rozwiązaną zagadkę dzieci będą dostawały stempelek pozwalający im na przewóz tych produktów do Europy.
Przypomnijmy, zajęcia palcem po mapie odbywają się raz w miesiącu w niedzielę w Muzeum Narodowym. Odprawa paszportowa zawsze o godzinie dwunastej, a informacje szukamy na w w w kropka m n p kropka art kropka p l. Polecamy.